Cześć, witajcie na kanale MotoModelarz. Dzisiaj taki króciutki poradnik dotyczący czyszczenia aerografu. Jak wiemy, to urządzenie potrafi napytać biedy początkującym. W moich rękach jest, jak to niektórzy twierdzą, Chińczyk od firmy Fine Art. Jest to model z F A sto osiemdziesiąt X z dyszą zero przecinek dwa milimetra. Co do samego aerografu, jest to mój jedyny aerograf, używam go od pięciu lat. Były różne przeboje, mniejsze, większe, z mojej głupoty nie wnikam, z budowy tak samo. Wszystko Wam opowiem w tym materiale. I tyle. Zaczynamy od rozbierania. Odkręcamy tylną część, odkręcamy tutaj blokadę iglicy. W tą stronę nie wyciągamy, pamiętajcie, bo cały brud, który tam macie, cofnie Wam się do tyłu. Aerograf zostawiłem niestety uwalony troszeczkę, więc wypadałoby go wyczyścić. Odkręcamy tutaj tą końcówkę. Tu jak widzicie jest dysza w środku. To jest dysza z takim bardzo malutkim prześwitem. Tam jest prześwit zero przecinek dwa milimetra. Nie będzie tego widać na kamerze, o, minimalnie. Widzicie? I to przede wszystkim musi być czyste. Iglicę wypychamy w tą stronę. Co do czyszczenia, e, póki jeszcze tego dobrze nie e, rozbebeszyłem. Wcześniej używałem tamijowskiego cleanera, niestety troszeczkę za drogi. Jest to wydajne, bo to jest naprawdę na wiele, wiele, wiele czyszczeń. E, no ale po co przepłacać? Na rynku mamy Wamodowski Airbrush Cleaner. Jest to bardzo mocny preparat do czyszczenia i jest <laughs> bodajże chyba dwa razy tańszy od tego. Yy, Czy to, czy to. Jest jeszcze trzecia opcja. Ja troszeczkę się naszukałem. W internecie jest dostępna, ale w sklepach tak powiedzmy, że średnio. Dostałem w markecie mrówka takim większym. Jest to, moi kochani, alkohol izopropylowy techniczny. Tym też możemy wyczyścić. Za taką dużą butlę zapłaciłem bodajże trzydzieści chyba sześć złotych. Jest to litrowy izopropanol. Także czym będziecie chcieli wyczyścić, niektórzy czyszczą samą wodą, zależy od farb. Ja używam akryli tamijowskich, praktycznie większość to jest, to są akryle i olejne i do tego te płyny nadają się idealnie. Co jeszcze do czyszczenia potrzebujemy? Jakiś pędzelek z dłuższym włosiem.
I najważniejszy zestaw, czyli patyczki do uszu i waciki kosmetyczne. Lecimy, moi kochani. Co do samego czyszczenia, tutaj tego elementu, który jest w środku, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Ok, musiałem na chwileczkę spauzować. E, odkręcamy tutaj ten cały tył. Jeśli chcemy to wymyć, na przykład w jakiejś myjce ultradźwiękowej, tu uważajcie, sprężynka. Delikatnie wyciągamy i spust wyciągamy do góry. E, a propos spustu, potrafi się zacinać ten spuścik. E, jak już po umyciu, możecie delikatnie, naprawdę delikatnie jakimś e, smarkiem teflonowym nasmarować, żeby to płynnie chodziło, bo potrafi się zasyfić. Zresztą tam jest taka uszczeleczka gumowa i y, może po prostu ona pęcznieje. Widzicie, tam jest uszczeleczka gumowa i przez nią jest y, utrudnione mycie. Tak to wygląda. Tu jak wyjmiecie tą uszczelkę teflonową, to nic Wam praktycznie nie da dojścia więcej, więc zostawiamy to w tym momencie tak jak jest. E, czego zaczynamy? Od, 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 od. Zaczynamy od początku, czyli umyjemy sobie go z zewnątrz. Bierzemy trochę cleanera. Przynajmniej ja tak zawsze robię. Czyszczę sobie dookoła. Powiem Wam uczciwie, że go dobrze nie czyściłem jakieś trzy miesiące i nic mu nie było. Spełniał swoją funkcję. Psikał troszeczkę słabiej, pewnie jakiś tam mniejszy przelot już jest, ale, ale psikał, nie było z nim problemu. Tak samo zbiorniczek czyścimy. Tam głębiej już nie dojdziemy, więc możemy wziąć sobie patyczek. Czekajcie, weźmiemy ten drugi, bo tu już mam mało płynu. I w środeczku tam czyścimy całe to gniazdo. Możecie użyć patyczka, możecie użyć e, pędzelka. Kurczę, przez te rękawiczki jest tak niewygodnie. No ale to jest chemia i wiadomo, że trzeba uważać.
Jeśli chodzi o pędzelek, to używajcie jakiegoś tam najgorszego, jakiego znajdziecie po prostu. Taki, którym już tam nie malujecie, używacie go do jakichś y, gorszych rzeczy. Z długim włosiem, tam w tą dziurkę. Dobra, potem to przedmuchamy. Tu z tej strony tak samo. Wkładacie do środeczka. Są nieraz dostępne w sklepach takie wyciory do aerografu, też możecie sobie zakupić, na pewno to ułatwi, aczkolwiek byście mieli wszystko kupować, co, co ludzie reklamują i promują, to musielibyście mieć worek pieniędzy. A nie na tym polega według mnie modelarstwo. Dobra, wracamy. Czyścimy delikatnie z pozostałości. Resztę po skręceniu się przepłucze. Iglicę bierzecie odrobinkę płynu na wacik, kładziecie i takimi ruchami zaschniętą farbę ściągacie. Pamiętajcie, żeby tutaj uważać na, na to, żeby nie pogiąć tej iglicy. To już nie będzie potem działać. Niestety będziecie musieli wydać około dwudziestu złotych w przypadku tego aerografu na nową iglicę. I najważniejsza rzecz, czyli dysza. Też tutaj delikatnie w środeczku. Nie za mocno, żeby tam nie wpychać, broń Boże, żadnych igiełek i tak dalej. Nie róbcie tego, bo jest naprawdę malutki otworek, żeby tego nie rozkalibrować. Widzicie, no jak żeby przepchać, żeby był przelot na drugą stronę. Czekajcie. Jestem z powrotem. Udało mi się zgubić dyszę. Dobra, moi kochani, dysza jest czysta. Nie wiem, czy będzie tu cokolwiek widać. Pewnie nie.
No niestety. Nie widać, musicie mi wymierzyć na słowo. Nie mam kamery H D, żeby tu zrobić jakoś idealnie. Wszystkie elementy, które tu możecie, wyczyśćcie. To jest osłona iglicy, też ją wyczyścić. To mamy, to mamy, to mamy. I to by było bodajże na tyle. Składamy aero do kupy. Jak widzicie, to nie jest jakaś czarna magia. Dobra. To nie jest czarna magia. W moim przypadku tutaj była uszczelka, już jej nie ma. Ale nie bąbluje, nic się nie dzieje. Jak dokręcimy mocno, wszystko działa. Wiadomo, że po pewnym czasie te uszczelki od częstego tu odkręcania się psują. Wracając do aerografu, gdzie tu się wkłada w dziureczkę. Jak wam tutaj płynnie chodzi, to dobrze. Tu jest zaworek, ale jest czysty, więc go nie będę dotykał. Widzicie, nie jest to jakieś mega skomplikowane. Działa, działa. To nie trzeba smarować. Nie jest to mega skomplikowane. Każdy z Was powinien dać sobie radę. Dobra. Odbija. Wszystko z nim w porządku. Na koniec iglica. Delikatnie wsuwacie. Jak dojdzie, nie pchacie mocniej, nie ma potrzeby. Ona już tutaj wystaje. Zakładamy blokadę i skręcamy tył. E, przy tym e, modelu tu macie jeszcze możliwość wysunięcia takiej blokady, czyli że spust będzie szedł tylko, widzicie, możecie minimalnie zrobić, że będzie się otwierał na przykład e, Niewielką ilość farby wypuszczając. Możecie sobie tutaj korygować. Jak chcecie, żeby cały, cały czas tą samą e, ilością farby, żeby wylatywało, to tu możecie sobie skontrować. Bardzo fajna rzecz dla początkujących. No, dla doświadczonych to wiadomo, że każdy będzie wiedział, że troszeczkę tylko się otwiera, albo do końca, jak już lejecie dużą ilość farby. Na koniec, moi kochani, podpinamy wąż z powietrzem. Włączamy kompresorek. Wlewamy jeszcze odrobinkę cleanera. Ja to robię tak samo jak mieszam farbę, czyli zatykam tu wylot, wciskam dyszę i delikatnie odsuwam. I wypłukuje się jeszcze cały ten kanał, który jest. Jak widzicie, jeszcze tam coś się srebrzy, więc resztki zostały po srebrnym metaliku, który malowałem w skanie. Dobra. I resztę spuszczamy. Ja akurat ja mam pojemnik do zlewek. Jeśli chcecie naprawdę jeszcze raz, możecie wlać, przepłukać, zobaczyć, czy jeszcze coś tam się znajduje. Wiadomo, że do wszystkiego nie dojdziecie. Dobra, już jest czysty. Wylewamy resztkę cleanera. Zostawiamy go do wyschnięcia i mamy aerograf czysty, gotowy do użytku. Także, moi kochani, podsumowując, co do mycia, czyszczenia aerografu, kupujcie sobie jakiś cleaner czy izopropanol, patyczki do uszu, Waciki kosmetyczne i jakiś pędzelek z dłuższym włosiem. Może być jeszcze dłuższy niż ten. Ja mam taki średni, co tam wpadnie w rękę, tym wyczyszczę. Jeśli chodzi o aerograf Fine Art sto osiemdziesiąt X, dwufunkcyjny, zero przecinek dwa milimetra. Jak najbardziej polecam. Mam zamiar jeszcze dokupić dyszę zero trzy i zero pięć do niego razem z iglicą. No ale to może Mikołaja poproszę na <laughs> święta swojego. Może mi kupi. Tyle ode mnie. Dzięki, że obejrzałeś ten poradnik. Mam nadzieję, że Ci się przydał. Jeśli tak, to zostaw łapeczkę w górę. Tyle ode mnie. Cześć.